Dzień dobry, Konrad Błaszak i kolejny film, który nagrywam dla Was. Tym razem o tym, bo nie wiem, czemu jeszcze tego filmu nie ma na moim kanale. Dlaczego wybrałem iPhone'a 11? Dlaczego kupiłem iOS-a? Dlaczego? Dlaczego nie Android? Dlaczego? Dlaczego będę decydentów? Wiecie, o co chodzi. Dobrze. Szukając telefonu, gdy dostałem rozliczenie za Xperię, no chciałem coś, co by nie było patelnią. Chciałem coś, co by było z takiej średniej, wyższej półki albo wyższej półki. Coś, co nie będzie tragiczne, coś, co mi wystarczy na kilka lat, coś, co będzie się sprawdzać dobrze po prostu w dłuższym okresie. No nie chciałem jakiegoś takiego średniaka, bo chciałem coś, co będzie miało świetne aparaty itp. Itd. Bardzo dużo wymagań, chociaż paradoksalnie jak myślałem o sobie, to chciałem coś z fajną baterią, z dobrą baterią, z dobrym aparatem i w miarę wydajnego i stabilnego, więc takie wymagania z drugiej strony dość podstawowe. Myślałem mocno o Androidzie, ale tak, Sony już raczej nie, bo coś, co by było ciekawe, to na przykład piątka, ale była dość droga. Plus, no to by było prawie, nie odczułbym aż takiej zmiany względem XZ1, no oczywiście to dwa różne telefony, ale chciałem coś innego, jakiś inny system, nakładkę, inne podejście producenta może spróbować. Myślałem o pikselach przez chwilę, ale jakoś ten pomysł szybko wyparował. Samsungi też brałem mocno pod uwagę i to chyba był mój faworyt przez długi czas, żeby brać na przykład S10 czy S20. OnePlusy dość spore, Oppo, Realme też w tej budżecie, te tańsze są fajne, a te są dość spore, bo te jakby jak już coś ma tam 6,5 cala, to przeważnie jest takie już trochę za duże dla mnie. Więc tak naprawdę wybór jest spory, a dużo już mi wyborów nie pasowało. Oczywiście, czy Samsungi, czy Sony, Oppo, Realme, cokolwiek, świetne telefony i mocno je polecam i jako drugi telefon bardzo chętnie bym wziął, ale chciałbym mieć takiego daily drivera, tego głównego, który będzie wydajnie działał, będzie fajnie leżał w ręce, będzie po prostu będzie solidnym sprzętem i będzie czymś innym niż moja poprzednia Xperia. Myślałem mocno i to był świetny kandydat nad Huawei P40 i jeśli mam być szczery, chciałem go wziąć, gdybym miał usługi Google'a, to wow, już by leżał w mojej kieszeni, bo jest piękny, genialne aparaty, świetnie działa, po prostu no wow. Ale no, nie ma. Nie ma.
Więc wziąłem iPhone'a 11. Wziąłem iPhone'a 11, ponieważ jest bardzo stabilny, ma długie wsparcie, ma fajny ekran, mimo że to jest tylko IPS i rozdzielczość jest śmiesznie w porównaniu do większości Androidów. Nie przeszkadza mi to, ma naprawdę, nie widać dużej różnicy. Wiem, że będę mówił o iPhone'ie 7, rozdzielczość jak z 50 lat i nie widzi różnicy. Nie widać różnicy przy przeglądaniu menu, no nie powiedzcie, mam Xperię, która ma 4K obok siebie i nie widzę jakiegoś, nie mam takiego wow. Szybsze odświeżanie, to by było fajniejsze, to bym odczuł różnicę, ale tego tutaj i tak niestety nie ma. Ma przyzwoitą baterię, naprawdę przyzwoitą. Jak taki energiczny, aktywny dzień, to i tak to jest tylko jeden dzień, ale na pewno mnie nie zawiedzie, więc to jest spoko. Ładowanie indukcyjne, bajer, ale chciałem to mieć w końcu w swoim telefonie. Jakaś tam odporność zachlapania jest. Mocy od cholery. I to jest ważny argument, że tu jest mocy od cholery. To znaczy, że przez te kilka lat, jak on będzie wspierany, to raczej nie powinno mu tej mocy zabraknąć. To jest bardzo istotne, żeby okazało się, że 2 lata będę musiał zmieniać telefon, bo już po prostu nie będzie dawał rady. Kupiłem go z myślą, że będę go zmieniał pewnie za 2-3 lata, więc ma trochę posłużyć. Albo dłużej, cholera wie. Może drugi kupię inny. Dobrze. Co jeszcze? Aparaty. iPhony idealne nie są, jeśli chodzi o aparaty. Jak tryb profesjonalny z Huawei'a patrzy na aparaty z iPhone'ów, to tylko mówi <laughs> czyli się śmieje. I taka jest prawda. Okej, mam tryb nocny, który może sobie zwiększyć na przykład naświetlanie, ale to jest naświetlanie, które mi iPhone ustawia. Czyli mogę, on mi mówi, że mogę do 5 sekund i mogę do 5 sekund sobie ustawić. A teraz mogę do 10, ale teraz mogę tylko do 3 i mam w dupie ciebie, twoje użytkowniku potrzeby, masz tylko do 3 i tyle. Więc to jest jakby dość słabe, bo wolałbym mieć trochę więcej możliwości zabawy tym, żeby móc sobie samemu skonfigurować. Czy ja chcę walnąć 10 sekund naświetlania, 30 jak w niektórych telefonach, to mam mi zrobić 30 i mam w dupie, co ty chcesz iPhone'ie. Nie mogę. iPhone mi mówi, iPhone jest bardzo idiotoodporny, więc iPhone mi mówi, nie, ty zasługujesz tylko na 10 sekund naświetlania i masz 10 i więcej już ci i tak nie damy. Ty użytkowniku, ty mierny. Takie są fakty. On też był w całkiem dobrej cenie, poniżej 3. Jak go kupowałem, to była bardzo fajna cena, tak zauważalnie poniżej 3, więc dla mnie spoko. To był taki pułap, który był dla mnie za wysoki, bo chciałem kupować tańsze telefony, ale że dostałem rozliczenie i połowa poszła z rozliczenia, jakoś przetrawiłem ten argument. Poza tym, co najważniejsze i co wynosi się, co następuje po tych poprzednich punktach, to jest telefon po prostu stabilny i tyle. On do tej pory są błędy w aplikacjach, bo o tym mówiłem, że są błędy, czasami apki wywalają. To się zdarza, nie mówię, że nie. Pewnie mniej niż na Androidzie, ale są. A i to jest telefon stabilny, jakby nie zdarza się z nim nic złego, żeby mi się tak skraszował randomowo i nie wiedział, o co chodzi. Brakuje mi jakiegoś czytnika linii papilarnych. Przyzwyczaiłem się już do Face ID, ale jednak jak się teraz chodzi w maskach, to to jest, no jak sami wiecie, głupie, słabe rozwiązanie, bo bardzo niepraktyczne w wielu sytuacjach. Ale się przyzwyczaiłem i jakoś sobie radzę, kod znam swój, a nie jak połowa iPhone userów nie znają kodu i jak mordą nie odblokują, to po prostu nie mają telefonu. Mówiłem o tym w jednym filmie. Więc to jest telefon stabilny i to jakby dla mnie było najważniejsze, żeby się nie musieć pierdzielić ze swoim głównym telefonem, bo jak będę go potrzebował, to on ma po prostu działać. Tyle. Chcę iść zrobić zdjęcia, chcę gdzieś zadzwonić, chcę sobie pograć, to on ma działać, nie ma być z nim problemów. Tyle. Drugim z argumentów jest też to, że mam łatwiejszy, nie do wszystkich, ale jakoś tam łatwiejszy dostęp jestem w stanie uzyskać do telefonów z Androidem, więc iPhone jest taką fajną odskocznią. Plus chciałem czegoś innego. Chciałem w końcu spróbować taki na full etat iOS-a i sprawdzić, czy to jest spoko, czy za rok będę go sprzedawał i kupował coś innego, bo po prostu nie wytrzymam. Sądzę, że nie będę. Więc to była taka fajna miła odskocznia. Jest taka fajna miła odskocznia i przy niej chcę na razie pozostać. Androida oczywiście nie skreślam, bo używam cały czas jakiegoś, ale ten iOS stał się tym głównym telefonem i tym mi bardzo pasuje. Podpatruję sobie niektóre rozwiązania, bo dość ciekawe są niektóre rozwiązania, niektóre są tragiczne, o tym pewnie też jakoś kiedyś nagram, ale to jest dość interesujące podejście do systemu w wielu kwestiach, zupełnie inaczej niż na Androidzie, a czasami te systemy są prawie takie same. Dobra, tyle, bo się rozgadałem. iPhone'a wziąłem głównie przez stabilność, przez inność względem Androida i przez to, że mniejsze szanse są, żebym dostawał tak osobę na testy, wtedy będę miał kontakt z tym systemem na żywo. To chyba tyle. Dajcie znać, czy wy kupiliście coś z iOS-em ostatnio, dlaczego kupiliście, czy przesiedliście się z Androida może, też dajcie znać dlaczego. No i chyba tyle. Comments down below, jak to mówią w amerykańskich filmach. Pozdro!